Oto 10 osób, które zostawiły suba na moim kanale! A oto puste działki, na których w ciągu najbliższej godziny będą musieli zbudować golema! Takiego piękniusiego, ogromnego golema! To nie tak, że zrobiłem ten odcinek tylko po to, żeby oglądać golemy. Znaczy co? Golemy są super! Jeśli też tak uważacie, zostawcie łapkę w górę, a my lecimy z tematem! Wow, dzisiaj golem będzie oceniał golemy! A to powoduje, że zadanie widzów będzie jeszcze trudniejsze niż zwykle, bo ja się mogę nie znać na zamkach, na McDonaldach, na statkach, ale na golemach to ja się znam jak mało kto, więc startujemy! 3, 2, 1! Pozostało 60 minut na zbudowanie waszych golemów! Mam w głowie tylko jedno pytanie, co z tego będzie? Są dwie opcje, albo będzie dobrze, albo będzie jeszcze lepiej. Myślałem, że to jest różowy. Tak, jedyne czego mi do życia brakuje to różowego golema. W sumie, kurde bele, chciałbym to zobaczyć, ale nie, nie, to jest miedź. Jakby specjalnie powiedziałem, że temat to jest golem, a nie żelazny golem, tak żebyście mogli zrobić dosłownie wszystko, co wam się tylko podoba. Nawet golema, który jest piramidą? Okej. <laughs> Jaka jest w ogóle definicja golema? Co to jest golem? Jednostka administracyjna i miejscowość wypoczynkowa w zachodniej Albanii. Co? Ej, trochę przypał, bo temat to jest budowanie miejscowości w Albanii, a oni budują jakieś statuły. Co jest nie tak? Okej, dobra, to wygląda jak miejscowość w Albanii. To chyba, nie wiem, czy w Albanii są piramidy. Ale jest jeszcze opcja, że budują tego golema. Istota utworzona z gliny na kształt człowieka, ale pozbawiona duszy. Co? Okej, to wiele by tłumaczyło, co? <laughs> Dobrze, wspaniale. Minęło dopiero 6 minut budowania, a ja dowiedziałem się, że jestem człowiekiem bez duszy. Albo miejscowością w Albanii, bo pozdrawiam. W sumie fajnie jest być miejscowością w Albanii, naprawdę. Ale na potrzeby tego odcinka załóżmy, że chociaż raz wyjątkowo jestem człowiekiem z duszą. Albo owcą. Czemu ten golem wygląda jak owca? W sumie to może być golem owca, pasuje. Jednak na ten moment o wiele bardziej interesują mnie inne działki. Dlaczego to jest kamień? Fajnie, fajnie, widzę, że piramida ma przyjaciela. Bo i to, i to póki co nie ma sensu. O kurde bele, ty, ale tu szykuje się coś ciekawego. Drogi Dexerze, trąci mi to jakimś takim opuszczonym starym pomnikiem. Ale jaka jest prawda, przekonamy się za 50 minut. I za dokładnie tyle czasu wy w komentarzach wybierzecie zwycięzcę. Albo za trochę mniej, bo jakby montaż istnieje, co nie? Istnieją też przypuszczenia, że to jest naprawdę piramida. Nasto Marty! Albo Nestor Mati, czy wy musicie mieć takie ciężkie niki? Arabski naciągacz, nie, nie. <laughs> Konkurs na najdziwniejszy nick uważam za rozpoczęty. Za to za zakończone uważam pierwsze 15 minut budowania. Przez ten czas powstały szkielety, niektóre z bardzo dużymi nosami. <laughs> Stary, ale aż tak źle to nie jest, bez przesady. No niżej to jest krawat, a nie nos, no gościu! Nie, no nie wierzę, czy wy możecie przestać się śmiać z mojego nosa i czy wy możecie nie? Nie, arabski, widzę co ty robisz, nie rób tego. To nie jest odcinek z McDonaldów, to jest odcinek z golemów, szanowny panie. Proszę, uspokójmy się. Wdech, wydech. To nie McDonald's, to Arab Donald's, Co? Chociażbyś golem Donaldca stary zrobił, a nie. Ej, patrzcie, jaki słodziak! Nawet w najskrytszych wyobrażeniach nie myślałem, że ta ruina będzie taka piękna. A wyszło słodziutko, oby tak dalej. Dobra, dobra, tajemnicę niektórych golemów już rozwiązaliśmy. To pytanie, co z tajemnicą tego kamienia? Czy jest to jakiś upadły golem, który spadł na ziemię? Tu są jego oczy, tutaj gdzieś była jego głowa, gdzie jest jego nos? A może to jest golem, który wychodzi z ziemi? No cóż, którakolwiek z tych wersji by to nie była, na pewno jest to bardziej golemowo od piramidy, bo to naprawdę jest piramida. I nadal chyba tylko autor wie, w jaki sposób to będzie związane z golemami. Nie wiem, może to będzie świątynia golemów, jak ja tam mogę do ciebie wejść, stary? Ty może tam w podziemiach są serio jakieś wielkie golemy, dzień dobry. Mogę tutaj? Bo mogę się, ma, to nie są golemy. Są w tej serii zagadki, które pozostają bez rozwiązania do końca budowania. I to jest zdecydowanie jedna z nich. Ohoho, ten pan jest w garniturze, poznaję go skądś. Ej, bardziej wam się podoba w wersji z zezem czy bez? Wiecie co, nie sądziłem, że może być coś bardziej przerażającego niż moje obecne oczy, ale jednak te wygrywają wszystko. Ten ziomek musiał mieć bardzo ciężką noc, let's go. O, a co u tego słodziaka? O kurde bele! Jest i golem, który najbardziej ucierpiał w historii całego Minecrafta. To, że nie ma go obecnie w grze, tylko jest jakiś alej, to jest jakiś żart. I miedziany golem na zawsze. Dobra, dobra, ale my tu pitu pitu, ale czy wy widzicie zegar? Pozostało już mniej niż 30 minut do końca. I niektórzy z naszych widzów zaczynają się naprawdę świetnie bawić. Niech ktoś mi to wytłumaczy. Jest i on, golem Donalds. Dobra, cofam wszystkie złe słowa, przepraszam, że ci to niszczyłem. To jest najpiękniejsza restauracja, jaką widziałem w życiu. Uwaga, dorsze burgery to sama bułka, dorsze żywe, masz szczęście. Jeju, mają nawet menu jak z moich marzeń. Frytki z żelaza, żelazo, żelazo, burgery. Tak się robi restaurację, oby tak dalej. O, jakie logo mają piękne. <laughs> Jest wysoko, drodzy państwo, jest wysoko. Czy możemy poświęcić jeszcze chwilę temu nosowi? Przecież ten golem wygląda jak indyk. Dosłownie tylko indyki mają takie nosy. Golemo indyk, gratulacje. Przecież dosłownie w tym nosie dałoby się mieszkać. Ty, ale jak już mówimy o mieszkaniu, to w tym golemie będzie można mieszkać. Tam jest kino. Chwilę, nie, albo kino, albo centrum dowodzenia wszystkimi golemami na świecie. Poziom trudności noob czy żelazo? Ciężki wybór, czuję się jednym i drugim, ale niech będzie żelazo. Dzień dobry, dzień dobry, witam bardzo serdecznie. Co wy mnie tutaj, gdzie wy mnie prowadzicie? Przedstawiam centrum dowodzenia wszystkimi żelaznymi golemami na świecie. Oj, jeszcze premierem, ale fajnie. Czas mija, ja niczyja. Czemu to powstało? Co to jest? Dobra, ktoś naprawdę chciał mieć tytuł najwyższej działki w dzisiejszym odcinku. Gratulacje! Czy te oczy mogą kłamać? Wspaniale pokazane, jak wygląda mój mózg. Dokładnie tak jest. Za to na rękach niekoniecznie mam McDonalda, ale niech będzie. Dzień dobry, dzień dobry, witam bardzo serdecznie. Żelazny ma przecenę 50%. Dziękuję. Widzowie bez suba mają podwyżkę. O kurde, belle! Na szczęście widzowie z subem mają 100% zniżki. Chwilę, czy oni mają taniej niż ja? Nie, nie no, halo! Przecież to jest moja restauracja, gościu! Dobra, niech będzie. Wyjątkowo widzowie z subem mają taniej. Stąd też no nie chcę nic sugerować, ale głupio nie mieć suba, co nie? O, żelazny zapalony wędkarz.
Jak te golemy pracują dosłownie wszędzie, gdzie się tylko da. Niektóre są królami i są bardzo zdziwieni, że są królami, okej. Inni są wędkarzami, właścicielami restauracji, ogrodnikami. O, i jeszcze większymi ogrodnikami. Wow, dzień dobry. To jest mózg, okej, to wiele tłumaczy. Moim mózgiem steruje się jedną dźwignią i guzikiem, pozdrawiam. A i tak schodząc niżej, to z ciekawostek to nie mam serca. Dosłownie, ani płuc, ani serca, ani nerek. Po co to komu? Wystarczy, że moim mózgiem steruje się jednym guzikiem i dźwignią. Ej, panie Kamień, co tam u pana? Oprócz tego, że zbudowałeś wysokie drzewo, bo bardzo wysokie drzewo, to odpowiedzi na więcej zagadek, ani na to, co to jest, chyba jeszcze nie poznamy. Ty no, by za 5 minut dało się je poznać, bo jak nie, to trochę przypał, nie? Bo dokładnie tyle zostało do końca! A potem to zostanie już tylko wybrać najlepszą pracę! Kto to będzie, kto to będzie? Może Mati? W końcu coś golemowego tu powstało, teraz już wiemy, że to nie jest normalna piramida, tylko świątynia żelaznego golema! Oczywiście deficyt McDonaldów też zażegnany w tym odcinku, świat uratowany. Są dwa, jeszcze 2 minuty do końca, znaczy nie dwa, trzy są, znaczy prawie cztery. Ach, szkoda gadać, a to co to jest? Wow, to nie jest tylko miedziany golem, ale też ametystowy golem z tyłu, jakiś taki mały dzieciak! Ale słodziak, ej, przez to chciałbym w Minecrafcie ametystowego golema. Czajcie, jakby w złożach ametystu stały takie małe stworzonka, przecież to by było najlepsze na świecie! Oby ktoś z twórców Minecrafta oglądał ten odcinek, przecież to jest genialne! Bilety wstępu na wystawę kupujemy na miejscu, to idealnie się składa, bo za dosłownie minutkę tam wejdziemy. Ale zanim to, czas, żebyście postawili ostatnie bloki, ostatnie dekoracje! A najlepiej jakbyście przy okazji nie spalili całego świata, serio, byłoby całkiem miło! Jeden golem jest ogniowy, a drugi wodny. Wyczuwam jakąś konkurencję. Ale jeszcze bardziej wyczuwam ostatnie 3, 2, 1 sekund do końca! Mamy to, koniec czasu, koniec budowania! A więc tak, zasady są proste. Ja zwiedzam każdą z tych 10 prac, a wy w komentarzach wybierzecie najlepszą. Zacznijmy od Antymatix 421. Witam, witam i o bilety nie pytam, kupujemy na miejscu, gitara siema. Już nie wyjdziesz, płacisz albo ja nie mam pieniędzy, no ej, no co ty? Nie mam nic, naprawdę, totalnie nic nie mam. Mogę ci dać kwiatka, proszę. Dziękuję, udało się. A więc panie i panowie i wszyscy inni, witam w ogrodzie golemów. To tutaj pielęgnowane jest dziedzictwo i piękno tych wszystkich wspaniałych stworzeń. Do jednego z nich możemy wejść, nawet wejść do piwnicy. Dzień do... Nie, nie, ja tam nie wchodzę. Nie, dziękuję, za dużo różowego. Tam była chyba premiera Barbie, ale my nie o tym. Zobaczcie, jaka wspaniała rodzinka golemów, no. I tak właśnie prezentuje się praca numer 1. Mogę odpalić tą dźwignię? Proszę, ona tu po coś jest, nie? Boję się, boję się, boję się, ja chyba nie chciałem odpalać. Nie, nie, nie! W takim razie tak prezentowała się praca numer 1 w czasie przeszłym. Na szczęście zaraz obok jest Dexer 44. Uwaga, uwaga, teren minowy, najstarszy golem świata! Nie wchodzić? Co? Dlaczego nie mogę wchodzić do najstarszego golema? Stary, ja go znam, gościu! Przecież to jest mój stary znajomy, witam bardzo serdecznie. Uwaga, wchodzić na końcu zwiedzania. Oj, chyba już tu ktoś wszedł. Czemu wszędzie, gdzie jestem, ktoś musi się wysadzać? No dobra, ale mamy tutaj najstarszego golema w historii. Urodził się jakiś milion lat przed naszą erą.
Dawno temu, bo bardzo dawno temu. No i co mogę powiedzieć, to to, że jest stary. Ale wciąż tak samo piękny, polecam. O, no i w końcu czas dowiedzieć się, co to jest. Znaczy, to jest Clever Cat, ale zanim mamy bunkier królowej. Czy to była królowa golemów? Pozostało nam tylko przypuszczać, że tak. Dobra, stary, wbijamy do środka, a nie siema. Chcę poznać tajemnicę tej królowej, co to w ogóle jest? Komora hibernacyjna Maryli Rodowicz. Nie, proszę nie. Czy Maryla Rodowicz jest golemem? Proszę podać powód odmrażania. Dobra, let's go. Nie wiem, do połowa roku za nami, nie? To zaraz Sylwester. To jest chyba dobry powód, nie? Proszę akceptację, jest okej, jest okej, czy możemy otwierać? Dobra, otwieramy Marylę Rodowicz, let's go! 3, 2, <laughs> odmroziliśmy ją, mamy co? I przy okazji wiemy już, że Maryla Rodowicz jest golemem! Ty, na szczycie tego drzewa też coś było, kliknij, lubię klikać rzeczy. O nie, o nie, o nie! Kto by się tego spodziewał? Lecimy dalej. Praca numer 4, Maniek 1, 2, 3, 1, 2, 3, nie, chwilę, 1, 3, 2, no skomplikowane numery. Jest i nasz golemo indyk, dzień dobry. Największy nos w historii pomiarów, a jak wiadomo, czym golem ma większy nos, tym jest bardziej szanowany w społeczeństwie. Jest jego centrum dowodzenia, to już znamy, lecimy na dół, może tu się coś zmieniło? O! W końcu powstało jego serce i wychodzi na to, że golemem sterują dorsze. Tak, to miałoby sens. Piękna sprawa, piękna, do tego jeszcze McDonald's w gratisie, no wspaniale. Ale żeby tam tylko jeden, oczywiście, że nie. Wiktor 9203 ma też McDonalda. Ale mnie bardziej interesuje to, co jest z tyłu. Centrum zarządzania światem golemów już widzieliśmy. No to chyba pozostało nam tylko zwiedzić tego maczka. Złóż zamówienie, okej, siema. I tu mogę je odebrać. Dzień dobry, odbierz tutaj, siema. Wow, dziwne mają będą w tym maku. Ale dokładnie to zamawiałem. Bloki żelaza i bloki węgla. Półmetek już za nami, czas na kolejne atrakcje. Nie wiem, czy macie już swojego zwycięzcę, ale kolejnym kandydatem może być arabski naciągacz. Nie wytrzymam z tymi waszymi nikami, no nie. Biedronka? Okej. Dobra, no tego tutaj jeszcze nie było. Golemowa Biedronka, dzień dobry. Jest też łazienka, miło, że ktoś pomyślał, w końcu mogłoby się komuś zachcieć, nie? No ale co najważniejsze, mamy szczyt Żelka. Główna atrakcja tego parku, na której szczycie znajduje się restauracja Dorszony, znaczy Golem Doland. Restauracja, którą doskonale znamy i uwielbiamy. Piękna sprawa, przychodziłbym tu codziennie. Co powiecie na mały odpoczynek od wielkich golemów i wizytę w piramidzie? A w niej znajduje się świątynia żelaznego. To jest ten żelazny, tu jest jego kapelusz, tu jest jego piorun. Ta typowe rekwizyty żelaznego, wiadomka, nie? Znajdź wszystkie trzy easter eggi. Witamy w świątyni żelaznego przez Nestor Mati. Trzecim znajdziesz przycisk do pomieszczenia. Dobra, lecimy! Musimy wejść tam do środka, ale żeby to zrobić, musimy znaleźć easter eggi. Nie wiem, czy to są te easter eggi pomocy, to chyba nie jest on, to chyba też nie jest on. I to może to na zewnątrz, dzień dobry. Ja chciałbym wejść do świątyni golema. O, easter egg numer 3! Jest guzik! Dobra, dobra, ale nie odpuszczamy, chcę jeszcze numer 2 i numer 1. Dobra, jest easter egg numer 1, odpalamy i wchodzimy do środka. Dzień dobry, dzień dobry, witam serdecznie. O! Ty, no tu jest jakiś labiryncior, kurde belle! Jakbym wiedział, że ja to będę musiał myśleć, to ja bym się przygotował lepiej. Uciekaj, uciekaj, uciekaj!
Faktycznie straszne rzeczy, uciekam! Jest! Jest i on! Chyba darmowe żelazo! Żelaza nigdy nie za dużo, dziękuję, pozdrawiam. Ale czego potrzebuję? To jeszcze easter egga numer 2! To chyba tu to jest podejrzane, do normalnych drzew nie ma drabinek. Jest! Jest i on, easter egg numer 2! Jeszcze więcej darmowego żelaza! Lecimy do środka! Bo czego się jeszcze nie dowiedziałem, to tego, co znajduje się na dole! Dzień dobry! Skarby! Jeszcze więcej skarbów! Tak jest! Dobra, to jak mam już cały ekwipunek zapchany żelazem, to jestem spełniony życiowo. Możemy ruszać dalej do żelaznej owcy! Nie wiem czemu, ale praca Dipy Q cały czas przypomina mi owce. Ej, to były te piękne oczy, o tak! Na takie oczy to ja mogę patrzeć godzinami. Ale co ciekawe, ten golemik trzyma jeszcze w ręce McDonalda, jak gdyby nigdy nic. A, to był ten maczek, wszystko wiadomo. Coś tu jeszcze ciekawego znajdziemy. Dzień doberek, czy jakieś tutaj przejście tajne? Coś w tym stylu? Nie, wygląda na to, że to wszystko. O, nie, nie, jest guzik! Lubię guziki, lubię guziki, ale boję się guzików, proszę, nie, nie wybuchaj tylko mocno, tylko delikatnie, please. Au! Świat uratowany! Ale przy okazji straciłem pępek, pozdrawiam. Nubek 1, 2, 3, 4 oraz żelazny wędkarz. To jest dokładnie to, jak wszystkie golemy spędzają wolną chwilę. Ty, jeszcze portal do netheru, siema. Ty, ale zanim to ja może wejdę do góry. Czemu tam jest różowo? To jest mózg, ej! To jest mózg golema, za mały! Nubek nie zgadza się, golemy mają 3 razy większe mózgi! Ty, możemy go w ogóle otworzyć, co jest? O! Ty, ja bym tu jeszcze dorsze dołożył, stary, i drzwi. To jest to, co kieruje mózgami żelaznych golemów. Dorsze, drzwi i żelazo. Ty, są też inne wnętrzności. Co to jest? To jest jakaś śledziona? Nie, to jest chyba wątroba, nie, to jest nerka. Chwilę, to były płuca! Czy jak już zwiedziłem wszystkie wnętrzności, czy ja mogę wyjść dołem? Do widzenia. Ej, ale ten portal to jest jakaś ściema, tu nic nie ma. Okej, w takim razie przed nami ostatnia praca, pilagera! Panie, powiem ci, że pillagerowie i żelazne golemy to nie są najlepsi przyjaciele, ale może tym razem jest inaczej. Jest i on, żelazny król! Ja mam coś w jego brzuchu, w sensie jak w jego brzuchu? Czy ja mam po prostu wejść do jego brzucha? Nie wiem, czy to jest dobry pomysł. Mogę pępkiem? W sumie nie wiem, którędy wchodzi się do środka brzuchów ludzi, ale niech będzie, że pępkiem. Dzień dobry! O! O! Wiedziałem, że w sercu mam dorsze, tak, od zawsze to czułem! W sercu dorsza, a w pęcherzu wodę, dokładnie! O, więc to był ostatni golem i ostatnia praca w tym odcinku! I od teraz wszystko zależy już tylko od was! O, więc dajcie znać, która z tych wszystkich prac powinna wygrać! I co najważniejsze, zostawcie łapkę w górę, suba i dzwona, widzimy się jutro! Papatki, cześć! No chyba, że wbijesz na odcinek, który masz właśnie teraz po prawej stronie! Tak, serio mówię, to był wartościowy odcinek, robiliśmy tam wartościowe rzeczy, a dokładniej punkty expa zabijały, nie polecam. Zresztą jak ciężki byłby Minecraft, gdyby exp zabijał, to już sprawdź sam, kliknij teraz!